No, cześć widzowie, mam cztery latka, mój braciszek ma sześć. Mam na imię Ksawciu, a mój braciszek to Maksiu.
Na świecie.
Teraz wam pokażę najlepszy film na świecie. Serio, serio.
Zaczynaj.
Już zachodzi słońce, więc idę, idę się przespać. Uuu. Hop. I teraz bo idę się przespać. Pa. Jeszcze nie pa, ale hop. No i kolejny ranek to, be, to możemy się gdzieś przespacerować albo gdzieś popłynąć.
Otwieram teraz furtki.
Okej. I popłyniemy gdzieś. I płyniemy! Lejsz.
Zamknij drzwi.
O, jeszcze furtkę muszę zamknąć. Zapomniałem. Ale podpłyniemy i, i zamkniemy furtkę. I hop.
Teraz ci wyjdę.
No i teraz sobie połowy.
Myślę, żeby ryby to byś gdzieś głębiej złowił.
No wiem, ale tam. Tam będzie jakąś rybkę by się nadała do zjedzenia.
To czekaj. Jest tu. Nie możemy uciec.
Czekaj. Gdzieś dalej.
O.
Ale ścigaj ryby.
Czekasz ryby? To mi tak idę, ale pieszo wysiadłem.
Tam są ryby. Pływają. Ale czekaj, to musimy czekaj, popłynąć po te, co tam są.
Co tam są? Nie. Mamy gdzieś tam w ekwipunku. Maksu, ja bym, ja, ja popłynę. My, ja chcę tam do domu musimy popłynąć.
To musimy zawrócić.
Drugą. Uuu, to bardzo szybko. Wiesz. Ach. Płyńmy do jakiejś tam.
Do tej baski.
Idealnie wycelować. Ale da się tak wpłynąć, nie?
No chyba się da.
Proszę da. Ale no nie wiem. O, to, to szybko widzowie ta łódka pływa, wiesz. Nie wiem, czy nam się uda, ale myślę, że nam się uda. Wędki nie ratujmy. Da się tak wpłynąć. Da się.
No i tu mam swoje rzeczy. No i... O Jezu. Tutaj wpadłem, muszę to kliknąć. Wiesz, a! Hop. I muszę tu iść, ale... No, chyba sobie gdzieś popłynę. Cicho. Wiesz? No wiesz. E, no... Gadaj do widzów. No cześć. No, popłyniemy gdzieś. Skoro nie płynęliśmy. Ale... No może zdobędziemy tą wędkę, która tam leży. Bo ostatnio wyrzuciłem chyba tam wędkę i tam leży. Przez to. No i tak się stało, że się nie udało. No i tak to jest, że ja mamy wędkę. Ojejku, to też wziąć. Nie. No i tak to widzowie mija czas, ależ to nie tak, wiesz, muszę tutaj chwilkę porobić rzeczy, wiesz, łódkę, no, no wiesz, kochani, muszę odpłynąć i tutaj wyklęcić. Odpłynąć, odpłynąć, odpłynąć.
I szach. I drugi, i A. I ch- nie to. No i trzeba tu popłynąć, tu popłynąć. I tu, nie to, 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 to. Git. Teraz lecimy. No i ach, to. Trzeba do tyłu. Wiesz, wiesz. Trzeba hop. No dobrze tu zrobisz. No i do tyłu, do tyłu. I się nie to. Pomyliłem się. Hop. I teraz muszę tam wpłynąć. To jest najtrudniejsza rzecz. No i tu, kochani, wpływamy. Hop. Wpłynęliśmy. Wysiadka. I w takim razie, jak się kładzie się? No i w następnym dniu, dniu ee, na tą skrzynkę wodę. O, mamy już dwie ryby, ale to chyba za mało, ale nie będę ich na razie jadł, no bo może później będę głodny i nie będę miał co jeść. A to będzie niedobrze, ale będę miał co jeść, ale będę chciał ryby, a, a nie będę miał ryby. No, a będę musiał złowić, wiesz. Co będę robił? Bez ryby, a będę musiał złowić przecież. Więc, no nie wiem co zrobić, ale to nie jest potrzebny. Wyjść i pięknie, mamy pusty tutaj basek, więc ee, trzeba furtkę zamknąć, ja wtedy zapomniałam. Muszę podejść, zamknąć. Nie zamknąłem, więc to poprawię. Więc gdzie ta furtka? Więc to już poprawiam.
Ojejku.
Czekaj. Już. Skrzynia. Hopa, hopa. Kurdupelki. Obydwa. Wiesz, wiesz, wiesz. Wiesz, wiesz, wiesz. Wiesz, wiesz, wiesz. Musimy grać, aż do gram, aż przestanę grać. Tylko najpierw to muszę zrobić. Wiesz.
Ksawciu, tata mówił, żebyś już kończył.
O.
Tym kończysz, to pożegnaj się już, okej?
Mm, mm.
Tata kazał. Jeszcze pięć minut.
Hopu, hopu. Wiesz. No. Jeszcze długo będę grał, nagrywał, wiesz. Nie będę się z wami żegnał, wiesz, cieszę się z, z tego, że, nie, że będę długo grał i że będzie tak fajnie. Hopa, hopa, dupka, dupka, za dupką i hopa, hopa, kurdupelki, obydwa. Hopa, hopa, muszę już.
Ksawciu, tata mówił, żebyś
Pa, pa, pa widzowie.